Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie piwnych okazji. Zaczynamy od Kauflandu, oferta od ósmego do czternastego sierpnia. E, tutaj mamy piwa belgijskie, Duvel za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, Stella Artois cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i Leffe Blond pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oprócz tego propozycje polskie, browar na Jurze, piwo miodowe za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, e, Złoty Łan I P A, e, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć również. E, mamy browar Cieszyn i e, Lagera. E, Lagera w cenie pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E, jest także piwo truskawkowe, e, z browaru Kaszubskiego w Bytowie, e, w cenie trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E, tak to wygląda, e, jeśli chodzi o aktualną, e, piwną ofertę, e, Kauflandu. E, coś, coś belgijskiego, coś polskiego, można coś tam dla siebie wybrać. My już przechodzimy do Polomarketu, oferta do trzynastego sierpnia. E, tutaj mamy, e, piwa noteckie, e, noteckie jasne i noteckie pils przy zakupie dwóch sztuk dwa dwadzieścia dziewięć. E, Noteckie ciemne dwa siedemdziesiąt dziewięć, Konstancin American Lager lub dawne za cztery pięćdziesiąt dziewięć, e, a także Konstancin A P A lub I P A także za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. E, jesteśmy w Dino, oferta do trzynastego sierpnia. E, tutaj mamy Książęce Porter, Weizen i I P A trzy dwadzieścia dziewięć za butelkę. E, Browar Tenczynek, tutaj różne rodzaje, świeże, lager pszeniczne i pils. E, wszystkie te piwa z browaru Tenczynek w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w Dino. E, tak to wygląda w Dino. My już jesteśmy w Aldim, oferta od dziewiątego do dziesiątego sierpnia, czyli piątko, sobota w Aldim i tutaj piwo zero pięć do setki z Craft Labu, piwo bezalkoholowe, ale z dodatkiem soku z limonki i obficie chmielone nowofalowymi odmianami chmielu, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, to tyle jeśli chodzi o Aldi. My już jesteśmy w Lidlu, oferta od ósmego do dziesiątego sierpnia. E, tutaj mamy Session I P A z browaru Za Miastem, e, na wypasie, tak się nazywa. E, sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dalej mamy piwo z serii P R L z browaru Staropolskiego. Jest to jasny lager w cenie cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. E, I mamy także z browaru w Bojanowie, już, e, także z nową etykietą, piwo miodowe. E, Bojan miodowe w cenie cztery złote siedemdziesiąt dziewięć groszy. Tak to wygląda w tym tygodniu, jeśli chodzi o to wydanie piwnych okazji. Ono w tym momencie dobiega końca. Ja tradycyjnie dziękuję Wam za uwagę i również tradycyjnie życzę Wam udanych zakupów. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach i oczywiście na live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!